Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w kolejnym odcinku Piwko z Bolkiem i w dzisiejszym odcinku pijemy Kaszub Lager, który ma nie wiadomo ile procent, jest Bytowa. Jest to chyba ostatni raz piłem piwo z Bytowa. Było to dosyć smaczne, lecz takie trochę ciemniutkie z tego co pamiętam, a te wydaje mi się, że jest jasne. Powiem tak, mi te piwo zbytnio nie smakuje, pomimo tego, że je chłodziłem, ale da się to pić. W poprzednim tygodniu planowałem bardzo dużo, robiłem też w sumie parę rzeczy, nagrałem dwa odcinki o niemieckim rapie, jak i też jeden odcinek Piwko z Bolkiem. 4 dni z rzędu robiłem naprawdę mnóstwo, montowałem, nagrywałem. U mnie często jest to tak, że 4 dni z rzędu, czy nawet tydzień lub 2 tygodnie z rzędu robię mnóstwo, ciągle coś robię, a jak jednego dnia zrobię sobie przerwę, no to w kolejne dni jestem coraz leniwszy. Ogólnie jestem osobą, która dotrzymuje swoje słowa i robię naprawdę mnóstwo. Myślę, że po prostu zbyt dużo rzeczy chcę robić naraz i wszystko dokładnie i wtedy to się wszystko pierdoli. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też tak macie. Zacznijmy z odcinkiem. Czy znasz kanał 47? Jeżeli tak, to co uważasz o ich koncesji kanału? Wydaje mi się, że chodzi ci o tego rapera 47, który prowadzi ten format, gdzie ludzie freestylują przeciwko kogoś innego. Na przykład Fuckboy kontra Laska z Tindera, coś w tym stylu. Jest to mniej więcej, wydaje mi się, że jest to ustawione, no bo oni naprawdę mają zarąbiste linijki, nieźle się tam disują. Były tam czasami niezłe punche, ale jeżeli bym je tłumaczył po polsku, to by często byłyby słabe, niezrozumiałe dla każdego, jak i też nudne. Dlatego nie tłumaczyłbym tego całego formatu. Może bym mógł nagrać kiedyś o tym film, ale nie wiem w sumie, ile informacji na ten temat tego rapera jest, lecz jest taka ciekawostka o nim. Już zapomniałem, o czym to było, ale on tam rozjebał kogoś, czy ktoś inny go rozjebał i raper, który to wszystko prowadził, wtedy to było chyba kolega, czy on był tam w jury, powiedział, że jest chujowy i tyle, ale każdy mówił, że kurwa ten wygrał. Oglądałem chyba 3 lub 4 odcinki i nie jestem fanem tego jakoś, wiecie, punche były tam fajne, ale no nie wiem, jakoś mnie to tak... Pytanie, Bolku, czy myślisz, że polska scena ma szansę się wybić na europejską skalę?
Już kiedyś dostałem takie same pytanie i się zawsze zastanawiam, co wy oczekujecie od polskiej rap sceny. Chcecie, żeby... Myślicie, że każdy kraj europejski ma jakiegoś piosenkarza, który... Znaczy rapera, który jest słynny w całym kraju? I jeżeli tak myślimy, kto by potrafił być na takim międzynarodowym rynku? Jak już, to osobiście uważam, Gibbs byłby takim znakomitym polskim raperem, który robił w swoim ojczystym języku kawałki, bo według mnie taki Malik Montana kopiuje tak naprawdę styl zagranicy i brzmi to czasami jeden do jeden to, co może nawijać Luciano lub jakiś, nie wiem, Central Cee. Dlatego taki styl Gibbsa już by pasował, nie? I właśnie to, że on nawija po polsku, że nikt nie czai, o czym on tam nawija może, ale ta cała atmosfera do bitu i tak dalej idealnie pasuje. Ja tego ogólnie nie kumam, dlaczego ludzie chcą, żeby polski rap był na międzynarodowej scenie. No bo patrzcie, jest jakiś raper znany z Węgier, znany wszędzie, z Litwy, z Estonii, no dobra, nie wiem, nie, Young Hun, Yung Lean jest chyba z tego, Szwecji. Nie ma tylu państw, którzy mają jakichś artystów, którzy są znani międzynarodowo z ich rapu. Jedyne kraje, które są znane z tego, że tam robią jakiś rap, który jest znany międzynarodowo w Europie, no to Albania, Francja, Niemcy, Wielka Brytania, Austria. <laughs> Więcej krajów chyba nie znam. No dobra, jeszcze Yung Lean, nie? Ale on tam nawija po angielsku. Tak to nie ma chyba tylu artystów w Europie, którzy są znani w innych krajach. Trzeba też powiedzieć, że jeżeli chodzi o Francję, Niemcy lub Anglię, że te języki są częściej używane niż język polski. No nie ma tyle osób, które rozmawiają po polsku jak po niemiecku. Chyba dwa razy więcej jest osób mówiących po niemiecku niż po polsku. No i trzeba jeszcze też powiedzieć, że w Polsce się też uczy sporo osób niemieckiego, a w Niemczech kto się uczy polskiego lub w innym kraju oprócz Ukrainy lub tam Rosji. Co myślisz o drużynie Union Berlin? Dziś będzie miała debiut w Lidze Mistrzów z Realem Madryt. Czy im kibicujesz? Czy pójdziesz na ich mecz w Berlinie? Jak wiecie lub nie, w Berlinie mamy piłkarskie kluby Hertha BSC i Union Berlin. Dlaczego nie mamy jednego klubu? Kiedyś Berlin był przecież podzielony. Była wschodnia i zachodnia. Zachodnia strona to Hertha, a wschodnia Union Berlin. Dzisiaj to wygląda trochę inaczej. Jest więcej fanów Hertha BSC, No ale każdy prawdziwy DDR-owiec jest oczywiście fanem swojego wschodniego klubu, a nie zachodniego. Moi przyjaciele są z Berlinu Zachodniego, więc jeżeli mówię, że jestem fanem Union, no to może być, że nie będzie kolejnych odcinków Piwko z Bolkiem na następne miesiące. Więc wiecie, jaka jest moja odpowiedź. Ale tak bez żartów, no to Union, trochę kibicowałem nawet Union, gdy był Puchacz. Tak naprawdę to ja obydwie kluby, dwa kluby nie znam tak bardzo. Nigdy nie oglądałem ani jednego meczu. No może tam są urywki, oglądałem Herthy lub Union, żeby sprawdzić, czy tam Puchacz gra lub Piątek. Byłem wielkim fanem Herthy, gdy był Piątek. Tak samo jak byłem wielkim fanem Bayernu lub Dortmundu, gdy tam grał Lewandowski, Błaszczykowski, jak i też Piszczek. Innych polskich graczy w ogóle tam nie śledziłem. No dobra, jeszcze Podolski był, nie? I Klose. Ale Podolski jest bardziej Polakiem niż Klose, nie? Klose tam chyba mówił, że jest Niemcem. Czy pójdę kiedyś na jakiś mecz? Myślę, że nie. Bardziej bym poszedł nawet na Raków Częstochowa niż na jakieś tam Union. Rudy Kot 102. Co sądzisz o edycjach Agro TV? Nie wiem, co ci dokładnie chodzi o tych edycjach Agro TV, czy o HDF-y, czy o jakieś tam graffiti. Oni naprawdę mnóstwo kontentu robili kiedyś na tym kanale. Ale wydaje mi się, że ci bardziej chodzi o te HDF-y lub te Anzagi, czyli te mixtape'y różne. Te mixtape'y nie śledziłem za bardzo, znam tylko Ansage Dry, gdzie tam Zido z Flerem kiedyś taki kawałek mieli, chyba tam B-Tight również był. I mi się to tam podobało, bo tam Flair nawijał coś tam Neue Deutsche Welle i taka bęwica była, zarąbiście wyglądała. No a <laughs> o te HDF-y, no to ja się na tych HDF-ach tak ogólnie wychowałem, nie? Oglądałem te HDF-y Olexesza, Capitala Bra, właśnie przez ten HDF jeden się chyba nawet wybił. No oczywiście tam przez Rapa Mytwo. Te graffiti zbytnio nie śledziłem. Ludzie byli wielkimi fanami tego One-Upa, ale szczerze to ja nigdy się nie interesowałem graffiti. Lubię tam różne malowidła i tak dalej, ale te graffiti jakoś nie wiem, tutaj tyle tych graffiti jest w Berlinie i często są to takie chujowe, że szanuję te hobby, kulturę i tak dalej. Niech każdy robi co chce. Niektórzy widzą w tym jakąś tam sztukę. No ja akurat tego nie widzę, no ale wiecie, każdy ma swoją opinię na różne tematy. Ja na przykład lubię robić zdjęcia, a niektórzy mówią, że to zwykłe zdjęcie, kurwa, ja mogę to zrobić 100 razy lepiej i tak dalej. Ja tam się z tego zawsze cieszę, jak coś tam zmontuję lub te filmy, nie? Każdy może sobie te filmy nagrywać, kurwa, przestań tego nagrywać i tak dalej. Ja sobie to robię, bo mi się to podoba i chuj, no. Kiedyś, kurwa, nie miałem co robić, więc zacząłem to nagrywać, no i widzicie, mam 23 lata, piję do kamery sam i no niebawem nie wiadomo, co ze mną będzie. <laughs> Raf Camora kończy karierę, mordo? Widziałem jego Instastory. Może jakiś odcinek o tym? Wczoraj wstawiłem właśnie odcinek news o niemieckim rapie, w którym opowiadałem o tym, co on tam na relacjach wstawiał. I z tego, co ja zrozumiałem, z tego całego materiału, co on tam wszystko pisał i tak dalej, że kończy karierę w następnym roku, ale było to już oczywiste, bo już wcześniej zapowiadał, że kończy karierę. Więc nie rozumiem niektórych ludzi, którzy nie kumają tego, że on już wcześniej zapowiadał, że kończy karierę, jakby to pierwszy raz o tym ogłaszał. Przecież w 2019 roku powiedział, że ceni to jego ostatni album, lecz jakaś tam wiedźma czy tak powiedziała, kurwa, że jeszcze za 5 lat dopiero kończysz, znaczy będzie jego największy pik, coś w tym stylu. Tak to jakoś to zrozumiałem. <laughs> To na tyle. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie ten kanał, obserwujcie mnie na Instagramie B0L33K, wbijajcie do grupy na fejsie, jak i na Discord. Życzę wam miłego wieczoru lub dnia, zależy od której wy to oglądacie. Zadawajcie pytania do następnego odcinka Piwko z Bolkiem. To na tyle. Elo.